Rodzina pięcioosobowa, małżeństwo, dwójka dzieci, także dwóch nastolatków, więc sporo fajnych rzeczy mogliśmy sobie dzisiaj kupić.
Witam ponownie z Legnicy. Gości mamy nawet dwóch, także szybko oddajemy im głos. Wojciech Łobodziński, trener Bogusław Baniak. Panie Wojtku, pan to może chyba tak powiedzieć do trenera, schodziłem, było trzy zero, nie ma mnie na boisku, nagle zrobiło się trzy dwa. Taka nerwowa ta końcówka.
No całkiem niepotrzebna zmiana, uważam.
And he got hit right in the face. And Rondo got in Humphrey's face. Yeah.
When I found myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be.
Panie Sylwestrze, drugie miejsce Radosława Kawęckiego na Mistrzostwach Europy na krótkim basenie. Pierwsze, przepraszam bardzo, oczywiście. <laughs> Panie Sylwestrze, to
Na każdym zgrupowaniu uczę się nowych słów.
Every camp, I'm trying new words.
Na tym zgrupowaniu poznałem...
Uh, this camp, uh, we have z powrotem and uh, prosto, uh, woda. Camp, I'm trying.
Naprawdę bardzo się staram, ale wymówienie niektórych głosek jest naprawdę trudne.
I'm trying my best. It's very difficult to pronounce all that she said. And I also have difficulties because you have dobra, dobre, or dobrze.
To jest naprawdę trudne, macie...
But when, when to use the things, I, I always get it wrong.
Ale kiedy ich używać, zawsze się w tym mylę.
Tak? Dobrze było? Czy powtórzyć ten zakończenie? Bo